Halo? Tu?
Oddział baczność! Utwórzcie grupy! Czterech żołnierzy, dwóch techników i sanitariusz. Formuj grupy! Pamiętajcie swoje kryptonimy! Po wylądowaniu oczyśćcie teren dla następnych grup. Skontaktujcie się z marszałkiem. Naprzód marsz!
Najlepsi. Polski. Moim zadaniem jest ochrona złóż imperialistycznych.
No i pustkowie, как каждый. A gdzie jest reszta? Nie powinienem być.
pięćset To. Halo.
Halo. Halo. Halo. Halo. Halo. Do dół. Do dół.
Towarzyszu Gorki, oto miejsce.
Sir, yes, sir!
Oddział baczność! Utwórzcie grupy! Czterech żołnierzy, dwóch techników i sanitariusz. Formuj grupy! Pamiętajcie swoje kryptonimy! Po wylądowaniu oczyśćcie teren dla następnych grup. Skontaktujcie się z marszałem Jaszynem, kryptonim Orzeł, i czekajcie na dalsze rozkazy. Oddział naprzód marsz!
Patrz. Oddział. Naprzód. Marsz. Do tyłu. Mamy konia.
No, pustkowie, jak każdy inny.
Konik. Testa.
Gdzie jest reszta? Nie powinienem być tu sam. Halo? Tu Drozd pięć. Tu Drozd pięć. Darła! Orzeł! Zgłoś się! Oj, niedobrze, niedobrze. Albo radio zepsute, albo nikogo nie doma. Lepiej się rozejrzę, czy nie ma tu jakichś Amerykańców.
O! Dzień dobry. To teraz. To teraz. Musiałem zablokować głośność.
Gotów?
Tygrysy?
Stój, kto idiot?
Mechanik trzeciej kategorii Jurij Iwanowicz Gorki. Kryptonim Drozd pięć.
Zapomnij o kryptonimie.
Tygrysy do
Zapomnij o szkoleniu Krasnej Armii. Тут нету места na ceremonię.
ceremonii.
Jestem porucznik Michael Wasiliewicz Pokryszkin.
Zaraz dednie.
Co to było?
To
Sz, czekaj!
Porucznik Charles Brown wzywa Alfę. Alfa, czy mnie słyszysz?
Alfa, czy mnie słyszysz?
Nadszedł czas na pierwszą lekcję.
Czas. Pierwsza lekcja.
Słyszymy cię świetnie, Brown.
Brown.
Иди na wschód, aż znajdziesz grupę drzew na szczycie wzgórza.
Brown.
Przyślemy kogoś po ciebie, over.
Co się tu dzieje?
Иди z nami, to się przekonasz.
Się
Jazda! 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 Ruszamy! Ruszamy! Ruszamy!
Cześć, chłopaki.
Na Jankesa!
Boże, nie! Błagam!
tam.
Co to ma być?
Wojna.
Wojna czy rzeź?
Ubiwają ich, zanim się zorientują, z kim mają do czynienia. Nie możemy im pozwolić na kontakt.
Ja to są
Łatwa robota, towarzyszu, i kupa zabawy.
ledzi.
Widzieliście? Facet zrobił w gacie ze strachu.
Это nie śmieszno, Bielkow. Ale nie pozwolimy Jankesom zabierać tego, co nasze.
To okrutne, ale zapewne konieczne. Nie możemy sobie pozwolić na porażkę.
dwadzieścia.
To był żołnierz. Powinien być przygotowany na śmierć.
Możemy wracać do bazy imienia Kirowa.
Zdążyliście zbudować bazę?
Mieliśmy mnóstwo czasu. Czapa przenosi nas tutaj z dokładnością do czterech, pięciu lat. Cholerny złom.
W dodatku w różne miejsca.
Sylwester.
Szedłem dwa dni, zanim znalazłem ludzi.
Chować ostro.
A pozostali towarzysze? Jak długo tu są?
Pierwszy przybył generał Morozow.
Łazaw.
siódmego października zeszłego roku.
Dziś mamy trzynastego marca.
Dziś mamy trzynastego marca drugiego roku nowej rachuby.
A drugi.
Numer drugi, jak wolicie. Morozow założył bazę imienia Lenina, a potem
Krakana.
Michail, masz Jankesów na północ. Weź swoich chłopców i zajmijcie się nimi jak należy.
Weź.
Przyjąłem Kirow, bez odbioru.
Ja to
Nareszcie rozruba. Może tym razem coś trudniejszego.
Razem coś.
Jazda! Jazda! Jazda!
Dajmy kurwa. Dajmy jakoś.
Ruszamy!
No вот jesteśmy. Gotuj broń. Wpierod!
Atakują mnie Ruscy! Co? Tak myślę.
Brać ich!
Brać ich. Braciaj.
Brać его!
Chora ma.
Ruszamy!
Towarzyszu Pokryszkin.
Levelował.
Uciekajcie! Niet u nas szans!
Dobra, uciekają!
Nowy żołnierz. Levelował ten armor.
Ruszamy! Ruszamy! Jazda!
Cholera, co my teraz zrobimy?
Atak frontalny jest raczej wykluczony.
Nie damy rady. Nie bez Pokryszkina.
Pokryszkin.
Pokryszkin był naszym dowódcą. Musimy wrócić do bazy po nowe rozkazy.
Po co? Mamy jasny rozkaz zniszczyć bazę.
To jest tylko trzech. Pójść.
Próbowaliśmy. I co?
Potrzebujemy nowego planu.
Potem okulację.
On ma rację. Powinniśmy chociaż spróbować. Moglibyśmy się kryć za drzewami.
Poszaleliście? Bez wysiłków?
Tylko
To wy się paliliście do walki. Poza tym mamy przed sobą tylko babę schowaną za warkami z piaskiem. Boicie się jej?
Burlak ma rację.
Akcję. Żeby się aby
Zabierzemy się Jankesom do biurka.
wszystkie amerykańskie rynki jest własne.
Ruszamy!
Cały czas powtarzam.
Ruszamy!
Które kurwa?
Tak?
Co my tu mamy?
Tak?
Pana Sasedę, który jest genialny, zajebistym żołnierzem. Tak level zmienił.
Idziemy.
Maria Wolska.
Ruszać się!
Jestem
Mega żołnierz.
gotów.
Naprawdę mega.
Okej, towarzyszu.
Torbalejs. Aby.
Brać jego.
Czosnek. To jest największy czosnek w tym, tym.
Brać go.
Tak?
Gotów?
Maria Wolska.
Tak? Tak?
Idziemy.
Tak, oczywiście.
Zniszczyć ich!
Brać ich.
Brać jego.
Ten Gorki? Kiełków? To chyba się...
Ruszamy! Skasujmy ich.
Idziemy, towarzyszu. Tak, towarzyszu.
Jazda! Jazda!
Challenge. Ja bym wszystko.
Już, towarzysz.
Jazda!
Ku chwale ojczyzny.
Co się
Jazda!
Idziemy.
O, konik, który nie ma widzieć, ale tu ma... Dali... Dali to? To nie było.
Skończone, towarzysz.
Laska.
Ruszamy. Ruszamy.
W drodze.
Jazda!
Zapis. Zrobić rasza?
Jeszcze chwilę, wysyłam ci małpoludy.
Wyjdźcie w Alpy.
Uwaga! Celujcie w małpy.
Gotowe?
Jazda!
Nie wyglądają na przyjaciół.
To ma być się!
To zresztą...
Gotów?
Mogę tu zginąć.
A teraz. Padnij na ziemię i uciekaj, nie...
Gincie, sukinsyny! Ruszać się! Gotów?
A, za dużo malpów.
Gincie, sukinsyny!
Polepszyły się moje umiejętności walki.
To malpów.
Lekarza! Pomóżcie mnie!
Zwiększyły się moje umiejętności.
Malpów.
Jazda!
Chyba za dużo malpów to jest.
Brać ich!
Małpo bij, małpo bij!
Skasujmy.
Lekarza!
Brać jego.
Małpo bij!
Jest dobrze.
Jest dobrze. Ale nie, nie.
Ruszamy. Jazda!
Szybko, team! Ruscy wrócili!
Wytrzymaj jeszcze chwilę, wysyłam ci małpoludy.
Dawaj,
Uwaga! Celujcie w małpy. Ruszamy.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Jazda! Tak?
Brać go!
O, okładanie małpoluda. Okładam małpoluda.
Zrobione!
Każdy szanujący się gracza
Brać go!
W drodze.
Już, towarzysz.
Opa, jakie mi pacją.
Z radością. Z radością.
Patrz. Ale.
Skasujmy ich. Cała przyjemność po mojej stronie.
Moja praca mnie cieszy.
Moja praca mnie.
Moje umiejętności walki.
Это musiało болеть.
Brać jego.
Teraz jak nie ma małp, to może.
On umrze.
Ku chwale ojczyzny!
Moи umiejętności walki.
Skasujmy ich.
Что теперь?
Okej, towarzyszu.
W drodze.
Ruszamy. Zniszczyć ich.
Ruszać się!
Ruszamy.
Na jednym se.
Jazda!
Cholerę. Teraz powinien siedzieć.
Jazda! Jazda!
Wrogi ogień!
Siedzieć szybciej prąd.
Idziemy, towarzyszu.
Wyeliminowani. Ruszamy.
W drodze.
Auć! Już jest martwy.
Ruszamy.
Idziemy.
Już jest martwy.
Teraz zrobić.
Cholera!
Brać go!
Artarium na pierwszy level. To pierwsze. Zobaczymy, czy ma.
Ja co na... Drugi! Czego te budynki jest na drugim poziomie?
Pieprzone komuchy!
Karek.
Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Musimy się wycofać.
Za nim! To dowódca. Jazda!
Idziemy.
Jazda!
Pięknie mi.
Ćwiczenia strzeleckie.
Ile on ma?
Ruszać się! Ruszać się!
Вижу врага.
Ruszamy!
Idziemy. W drodze.
Ruszamy!
Idziemy.
Idziemy, towarzyszu.
Ruszamy!
No to medale nie budzi. Nie wiem, że...
Kobieta uciekła, no ale przynajmniej jej dowódca dostał za swoje. Ruszamy!
Dowódcy.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Gincie!
Uch.
Brać его.
Это musiało болеть.
Готов?
Ile to tutaj?
Cała przyjemność po mojej stronie.
Moja praca
Sześć.
Cholera!
mnie cieszy.
Z radością.
Wywalić skład lepiej.
Okej, towarzyszu.
Wal w,
Biegnij do mamusi.
Brać ich.
wal w składach.
Brać его.
Jak sobie więcej za walenie
Moja praca mnie cieszy.
Brać его.
Cholera!
Moja praca
Cholera!
Brać его.
mnie cieszy.
Praca mnie
Brać его.
Gotów?
trzeba białków.
Gotów? Idziemy, towarzyszu. Ruszać się, towarzyszu.
Что теперь?
On umrze.
To ja idę szukać stąd.
Ruszać się! Ruszać się!
Po prostu będzie eksport.
Brać его.
W drodze.
Tak, tak robić.
Ruszać się! Ruszać się! Ruszać się!
Brać его.
W drodze.
On umrze.
Może być gniew kobiety.
On umrze.
Zabić
Brać его.
W ataku!
Małpa. Czemu Gladstone nie werbował tych?
Idziemy, towarzyszu.
Brać его.
Towarzysz!
Brać его.
Gincie!
Brać ich.
Ruszać się!
Towarzysze!
Привет, towarzyszu. Zidentyfikujcie się.
Kapral Gniewu!
Kiemon.
dwadzieścia jeden pluton, kryptonim Wróbel trzy.
Kimon.
Przerzucili mnie parę dni temu. Małpaludy zaatakowały mnie i zabrały ekwipunek.
Punek.
Jesteście pierwszą osobą, jaką spotkałem.
Bo mechanikiem jest.
Хорошо. Пойдете со mną. Właśnie wracamy do bazy.
Praca bazy.
Прекрасно! Mam już serdecznie dość chowania się przed tymi zapchlonymi małpiszonami.
Прекрасно.
Prowadźcie!
Gotów na więcej, towarzyszu.
Brać его.
Da się
Zabić ich!
Nie ma sprawy,
zrobić.
Myślę, że
towarzyszu.
Ruszać się!
małpy są
Ruszać się!
Brać его.
Już, towarzysz.
Iду! Iду!
Brać его.
Ruszać się!
Idziemy.
Da się zrobić.
ryby. Ryba, ryba.
Ku chwale ojczyzny!
On umrze. Brać
Nowych
Tak jest,
его.
Oczywiście,
towarzysz.
Dosyć.
towarzyszu.
Ku chwale ojczyzny!
Brać его.
Tak?
Gotów?
Idziemy, towarzyszu.
Dalej jest debuff na zwierzęta.
Ruszać się!
Brać его.
Ruszać się!
Głębiej nie będę sprawdzać. Czarne pół.
Brać его.
Tak, zaraz.
Ruszać się!
Jak coś poza tym.
Gotów? Gotów?
Gotów?
Tak?
Tak?
Chyba nie chcę.
Gotów?
Lepiej taki.
Brać его.
Jest, towarzyszu.
O jeden pan, nie, cztery pancerza
Się!
Brać его.
Ruszać się!
ryby. Jest.
Zabierzcie mnie stąd!
Tak, towarzyszu.
Brać его.
Walczmy!
Tak.
Strasznie dużo.
Brać его. On umrze.
Tak?
Iду! Walczmy!
Jeszcze coś, towarzysz?
Burłak jak tu.
Idziemy, towarzyszu.
Brać его.
To ma. A tygrys nie ma mi. On ma cztery nogi. Cztery nogi, dałem pięć. Umiejętności. Walka na drugim. Tygrys ma walkę na drugim.
Okej, towarzyszu. Zabić ich!
Zrobione.
Walka na...
On umrze.
Znajdę drugiego tygrysa.
Brać его.
Nie ma sprawy, towarzyszu.
On umrze.
Już, towarzysz.
Ruszać się!
Ajko.
Brać его.
Idziemy, towarzyszu.
Brać его.
Te, a ty ile masz?
Brać его.
Umiejętności ma cztery. Ty. Walka na drugim też.
Tak, towarzyszu.
Moja praca mnie
Ruszać się!
Drugi też.
Brać его.
Tak, towarzyszu.
Idu!
Ruszać się! Ruszać się!
To nigdy. Ty masz jaką?
Brać его. On umrze.
Już jest martwy.
Ciekawe, czy w kolejnym pierwszych miejscach.
Walczmy! Czas zabijania!
On umrze.
Idu!
Idziemy.
On umrze.
Gincie! Tak jest, towarzyszu.
Skończone, towarzysz.
Ku chwale ojczyzny.
Mieliście rację, towarzyszu.
Talisman.
Wygraliśmy.
Spłaciliśmy dług, towarzysze. Możemy być z siebie dumni.
A!
No, którędy do bazy imieni Lenina?
Którędy?
Baza Lenina leży na południe stąd, ale Kirow jest dużo bliżej, na wschodzie.
Kładzie. Drogę.
Znam drogę.
Zatem naprzód.
Przemieść do działka.
Oj, нет!
Brać его.
Skończone, towarzysz.
Brać его.
Ruszać się! Ruszać się! Ruszać się!
Brać его.
Sława Bogu. Ja Kirilenkowa, sanitariuszka z szóstego plutona.
Jaki dobry naukowiec.
Nie czas na pogawędki, иди z nami.
Nami.
Oczywiście, towarzysz.
Tak? Ruszać się!
W drodze.
Idziemy, towarzyszu.
Idziemy.
Gotów? Iду!
Tak?
Ot, skurczybyk.
Jestem pod ostrzałem.
Trzeba uważać.
Jak Małpolud bije Jelenę, to Burlok się odzywa skurczybyk, trzeba uważać. Ty masz ile? Walka też dwa.
To bolało!
On umrze.
A, lekarza!
Już, towarzysz.
Brać jego.
Strzelają do mnie! Strzelają do mnie!
Gotów?
Da się zrobić.
Biegnij do mamusi.
Już, towarzysz.
Jak wstaje chłop, to już małpa jego nie bije.
Tak? Idziemy, towarzyszu. Tak jest, towarzyszu.
Tak. Oczywiście, towarzyszu.
Idziemy, towarzyszu.
Patrz, małpiszon ma nasze radio. A raczej to, co z niego zostało.
Смотрите, эта małpa miała nasze radio.
Wojnę.
Смотри, это было moje radio.
Cześć.
Zniszczone.
Siema, Leszek cicho.
Zrobione, towarzyszu.
Skończyłem.
Nie blajku.
Już, towarzysz.
Tak?
W drodze.
Tak?
Gotów?
Tak?
Iду!
Idziemy tak.
W drodze.
Auć! Auć!
Brać go!
Jesteśmy pod ostrzałem,
Brać go! Nie
Idziemy tak.
towarzyszu.
zapłaci!
On umrze.
Krwawiu.
Wróg wyeliminowany.
Teraz czy Burlok może zrywa ci mikro?
Skasujmy ich.
Wiem, że mi mikro. Jestem tego świadom. Zryty mikrofon mam.
Skasujmy ich.
Gotów? Strzelają do mnie!
Brać jego.
Nie słychać, co mówi.
Это boli!
Jeszcze raz. trzy, trzy, stream.
Brać jego.
D, no. Dolar. D jeden I myślnik O F F jeden. Przegrałeś. Po raz idzie z nami.
Jazda!
Z nami, Awor.
Ruszamy!
I tak zgniesz. Tak. O! Pozwoliłeś zbiec Amerykańczykowi. Nie uratowałeś towarzyszy broni. Nie uratowałeś dwóch towarzyszy broni. Co?
O!
Więc to wy jesteście Burlak.
Jak to się Kirynko po...
No вот.
O! Czego ona żyje?
Tak?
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 Co tu kurwa się stało? Czego oni żyją?
Jazda!
Co jest? Samo...
Stój! Kto idzie?
Jest.
Mechanik trzeci kategorii.
Tak?
Товарищ Горький за...
Takie...
Ви... Р...
Tak.
З... Хорошо.
Dmu... Przeżyć.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Spróbuj tego.
Ten ma walkę na trzy teraz.
Tak?
Gotów?
Towarzysz Burlak? Znaleźliśmy...
Kurwa, gdzie żeś polas?
Ruszamy!
Dawid. Buduj. Ciekawe jak Wiele zatowania kon... Pierwsze pięć zrobił net. Kłada. Odkryć.
Witam, czy macie jakieś wieści od oddziału Bravo dwa?
Odwaga.
Niestety nie.
Przeczuwam, że mogło im się stać coś poważnego.